Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś jest 11 czerwca, a więc dokładnie 30 lat temu oficjalnie narodziło się uniwersum Jurassic Park. Przez te 30 lat dostaliśmy aż 6 filmów długometrażowych, a także dwa krótkometrażowe, do których zaliczamy Battle at Big Rock oraz prolog do Jurassic World Dominion. Marka doczekała się także serialu animowanego, którym jest Obóz Kredowy, zawierający aż 5 sezonów. Oczywiście pomiędzy tymi wszystkimi produkcjami pojawiła się niezliczona ilość materiałów kolekcjonerskich. Jurassic Park to także ogromne pieniądze. Zyski marki przekraczają 6 miliardów dolarów. To uniwersum ma wielu fanów na całym świecie, którzy nie mogą się już doczekać kolejnych produkcji. Ja osobiście od początku byłem naocznym świadkiem ewolucji tej marki. Miałem tę przyjemność śledzić wszystko na bieżąco. Ciężko jest w kilku zdaniach opowiedzieć o emocjach, jakie mi towarzyszyły po ogłoszeniu każdego kolejnego filmu, ale były to momenty przepełnione radością i ekscytacją, że Jurassic Park i dinozaury wracają na duży ekran. Moi drodzy, w tym filmie skupimy się na pierwszej trylogii Jurassic Park i na wszystkim tym, co było w niej naj, czyli najważniejsze, największe i tak dalej. Na pewno każdy fan celebruje to 30-lecie na swój własny sposób, a ja mam nadzieję, że jesteście ze mną w tym momencie i że wspólnie możemy spędzić te kilka minut. Tak więc po tym długim wstępie zapraszam serdecznie do oglądania. Zaczynamy! Czym byłby Park Jurajski bez bohaterów, którzy muszą walczyć o przetrwanie, radząc sobie w przeróżnych sytuacjach, spotykając po drodze groźne dinozaury? Dlatego dla tej kategorii wybrałem 4 postaci, które są najważniejszymi w pierwszej trylogii, a są to dr Alan Grant, dr Ellie Sattler, dr Ian Malcolm oraz założyciel InGen John Hammond. Alan Grant dla wielu fanów jest najważniejszą postacią tego uniwersum. W rolę naszego paleontologa wcielił się Sam Neill, a sam Alan Grant pojawia się w dwóch filmach pierwszej trylogii, czyli w Jurassic Park i Jurassic Park 3. Jego największym atutem jest bardzo dobra znajomość zachowań velociraptorów, czyli dinozaurów, które w pierwszej trylogii są głównymi antagonistami. Alan Grant to spokojny, ułożony naukowiec po 40, lubiący spokój i pracę w terenie, gdzie może poszukiwać skamieniałości dinozaurów. Od początku towarzyszyła mu nasza ukochana pani doktor Ellie Sattler, którą również możemy zobaczyć w tych samych filmach co Alana Granta. Ellie jest paleobotanikiem. W Jurassic Park z 1993 roku dowiadujemy się, że jest z Alanem w związku. Jednak już w Jurassic Park 3 ma rodzinę, której częścią nie jest dr Grant. Ellie specjalizowała się w badaniach nad wymarłymi gatunkami roślin, a także miała sporą wiedzę na temat chorób, które dotykały zwierzęta. Grana przez Laurę Dern postać to młoda dwudziestokilkuletnia blondynka, która jest pozytywnie nastawiona do świata oraz uwielbia dzieci, w przeciwieństwie do Alana Granta.
Wśród najważniejszych postaci nie mogło zabraknąć doktora Iana Malcolma. Osobiście jest to moja ulubiona postać w całym uniwersum. Ian Malcolm, grany przez Jeffa Goldbluma, który prywatnie jest bardzo barwną osobą, to 37-letni amerykański matematyk specjalizujący się w dziedzinie teorii chaosu. Malcolm również pojawia się w dwóch filmach pierwszej trylogii, czyli w Jurassic Park i The Lost World. Brał udział w aż trzech incydentach, zaliczając tutaj wydarzenia w San Diego. Malcolm od początku brał udział w projekcie Jurassic Park jako konsultant zajmujący się obliczaniem stopnia powodzenia powstania parku i na pewnym etapie był absolutnie przeciwny powstania tego miejsca. Z kolei zupełnie odwrotne zdanie miał prezes korporacji InGen, czyli John Hammond, który pojawia się w tych samych filmach co Ian Malcolm. Grany przez nieżyjącego już Sir Richarda Attenborough, John Hammond jest prawie 80-letnim miliarderem, którego marzeniem było stworzenie wyjątkowego miejsca z wyjątkowymi atrakcjami, którymi miały być dinozaury. Bez ogromnej wiary i zaangażowania Hammonda Park Jurajski nigdy by nie powstał, a żadne prehistoryczne stworzenie nie powróciłoby do życia. John Hammond umiera po wydarzeniach w San Diego pod koniec 1997 roku, zostawiając InGen w rękach nowego właściciela, którym był Simon Masrani. Oczywiście, czym byłby Park Jurajski bez dinozaurów, których na przestrzeni tych wszystkich lat było naprawdę dużo. Ale jak to wygląda w pierwszej trylogii? Jeśli chodzi o gatunki, które pojawiają się najczęściej na ekranie, to są to Tyranozaur, Velociraptor, Parasaurolof i Triceratops. Te cztery gatunki możemy oglądać we wszystkich trzech filmach. Głównymi bohaterami wśród dinozaurów są te dwa pierwsze, a akcje filmów skupiają się głównie na tyranozaurach i velociraptorach. Jedynie w Jurassic Park 3 T-Rex zostaje wyparty przez Spinozaura, który jednak sam pojawia się tylko w tym jednym filmie. Skoro mowa już o tych najmniej widzianych na ekranie, to do takich gatunków zalicza się na pewno Mamenchisaur z Zaginionego Świata, a także Korytozaur i Ceratozaur z Jurassic Park 3. Wiele innych gatunków również pojawia się tylko w jednym lub dwóch filmach, jak na przykład Galimim, ale ich czas na ekranie jest dłuższy niż tych trzech wspomnianych. Tak więc pierwsza trylogia to rywalizacja pomiędzy Tyranozaurem a Velociraptorem o miano najbardziej pożądanego gatunku uniwersum. W trylogii Jurassic Park mogliśmy oglądać zróżnicowane gatunki dinozaurów, od największych po te naprawdę bardzo małe. Nie będzie żadną tajemnicą, jeśli powiem, że do tych największych zaliczamy zauropody.
W pierwszych trzech filmach mogliśmy zobaczyć brachiozaury i mamenchizaury. To właśnie ten drugi gatunek oficjalnie jest uważany za największego dinozaura w pierwszej trylogii. Pojawia się co prawda tylko na kilka sekund, ale to wystarcza, aby otrzymał to miano. Jeśli chodzi o to, który z dinozaurów jest najmniejszy, to nie może być to nic innego jak uwielbiany przez wielu fanów kompsognat. Po raz pierwszy ten gatunek możemy zobaczyć w Zaginionym Świecie. Niepozorny z wyglądu mały stadny zabójca, który mimo iż jest najmniejszy, potrafi być naprawdę niebezpieczny. W tej kategorii wybrałem dla Was po jednej ze scen z każdego filmu pierwszej trylogii, które moim zdaniem są najpiękniejsze. Pierwszą z nich nazwałem Welcome to Jurassic Park. Nie wiem jak u Was, ale u mnie wywołuje ona nadal zachwyt. Mamy tutaj wszystkie najważniejsze postacie uniwersum, piękny główny motyw muzyczny i legendarne słowa wypowiedziane przez Johna Hammonda.
Welcome to Jurassic Park.
To wszystko sprawia, że można zakochać się w tej scenie. Drugą scenę zatytułowałem
Life will find a way.
Są to finałowe momenty Zaginionego Świata, gdzie możemy zobaczyć w pełnej okazałości dzikość Isla Sorna. Jej przesłanie jest proste, człowiek nigdy nie wygra z naturą, musimy się nauczyć z nią współistnieć, a wtedy życie znajdzie sposób. Ostatnia scena, którą nazwałem Dolina Roślinożerców, to kwintesencja harmonii, jaka panuje na Isla Sorna, która jest możliwa tylko bez obecności człowieka. Ta scena moim skromnym zdaniem jest najlepszą ze wszystkich tych, które możemy nazwać najpiękniejszymi. Pokazuje ona nam też, jak mali jesteśmy i stanowimy tylko część otaczającego nas świata. A więc moi drodzy, to wszystko, co dziś dla Was przygotowałem. Pewnie drugiego trzydziestolecia już nie doczekam, ale cieszę się, że mogłem przeżywać to wszystko, co pojawiło się w tym uniwersum. Mam głęboką nadzieję, że nadejdą znów dobre czasy dla marki i kolejne produkcje dadzą fanom to, na co czekają i zasługują. Chciałbym w tym momencie podziękować wszystkim za każdy obejrzany mój film na przestrzeni tych 2 lat mojego nagrywania. Jutro jest nowy dzień, a dziś przechodzi już do części pięknej historii, jaką tworzy uniwersum Jurassic Park. Dziękuję, że byliście ze mną. To wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć!